Dzisiaj będę jechał e, nowym quadem, jak widzicie, zupełnie innym niż Raptor. Jest to quad na bazie S M C Barossy. Także dwusetka tutaj pojemność. Dzisiaj testuję, jak to jedzie. Zaraz wam później pokażę, jak on wygląda. To nie jest bashan, to jest takie trochę lepszejsze niż bashan. Fajnie to chodzi, się zbiera. O, kładzik będzie do sprzedania ogólnie też, ten teraz, na którym jadę. Także jakoś tam, nie wiem ile to jedzie, osiemdziesiąt na godzinę ponoć. Ponoć wyciąga ten quad osiemdziesiąt na godzinę. No i tak w sumie chyba by tyle pojechał. Z taką prędkością, zaraz wam pokażę, jak on wygląda. Ogólnie ma bardzo słaby akumulator, żeby go odpalić, musiałem go od razu pod prostownik go podłączyć. Ale nawet całko, całkiem przyjemnie się nim jedzie. Jest taki gabarytowo trochę mały, ale nawet powiem wam, że jest spoko. Spoko model, żeby go tak pobujać, rozbujać do jakiejś tam prędkości. Zobaczymy zaraz, jeszcze wjedziemy tutaj w bardziej taką drogę polną. O, pojedziemy całkiem inaczej może dzisiaj. Przejedziemy się jeszcze tutaj kawałek nim. Jak widzicie, ma licznik nawet ee, kierunkowskazu. Taki quad widać, że ma przystosowanie uliczne, ma nowe opony z przodu i z tyłu. No jak na dwusetkę mi się wydaje, że nawet całkiem spoko jedzie. Po co, po co mocniejszy? Tak się dziwnie trochę manewruje, jeśli chodzi o zawracanie, ale ja tam zakurzyłem. Kurde belce. Nie, w tym kurz nie wjadę chyba.
Także ogólnie całkiem takim mi się wydaje spoko model z tego kładzisza. No dwusetka, no a to nie jest Raptor, to nie jest tam jakaś zabójcza moc, ale myślę, że jak dla kogoś, kto by chciał zacząć swoją przygodę na kładach, to ciekawe, no na pewno mi się wydaje, że ten quad idzie lepiej niż bashan, którego miałem wcześniej, dwusetkę. Jakoś tak mi się wydaje, że taki solidniejszy jest na pewno. No ale ogólnie taki quad na początek to całkiem spoko sprawa. Także no polecam, polecam na początek. Tutaj ta dwusetka to nie jest jakaś tam taka zabójcza, no wiadomo, żeby tam na jakiś swój wiek takiego quada mieć. Wiadomo, że tam nie polecę go dziesięciolatkowi czy dwunastolatkowi yy, takiej pojemności, bo jednak to te osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt na godzinę się rozkula ten quad, tak? Ale jak ktoś chce spróbować swoich sił, myślę, ktoś ogarnięty, to myślę, że spokojnie, taka to jest naprawdę fajna zabawka. Zresztą, ojejku, jak się za mną kurzy. Zresztą wam pokażę, jak to, nie wiem, czy tutaj tak to wygląda. To jest Kreidler S M C. Nie wiem, jak to tam nazwać inaczej. Tak to wygląda z przodu. Tak to wygląda z boku. Patrzcie, nowe opony macie. Z przodu macie nowe opony. Z tyłu. Eee, takie wąskie są. To nie jest Raptor, widzicie, taki typowy, prawie że taki baszanik, można powiedzieć. No a tak wygląda silniczek. I tutaj nawet gdzieś jest oznaczenie wszędzie S M C. Czyli S M C kojarzymy z modelów Barossa. Czyli takie złe to tutaj to nie jest. Oj, oczywiście wlepa jest. Biker Boyzowa. E, dobra, lecimy dalej. E, zobaczymy teraz, jak to po piasku pojedzie. Ten model. I zasuwamy. Patrzcie, jak to idzie, jak dzik. Jak dzik. Kula się ten quad, naprawdę. Jak na dwusetkę to mi się wydaje, że nawet całkiem przyzwoicie jedzie. Całkiem przyzwoity kładzik.
Taki nie za mocny, nie za słaby. On jest fajnie, bo jest wąski i fajnie się go tu prowadzi nawet po tej drodze polnej. W tych kolejnach i... O, teraz będziesz miał ciężko. Zaraz zobaczymy. Chociaż masz dobre opony, to powinno być spoko. No i tu jest właśnie taki piach. Głównie taka piaszczysta droga. No ale jedzie. Także pozdrawiam wszystkich użytkowników Bashanów dwusetek, dwieście pięćdziesiąt. Też temat kiedyś przerabialiśmy. Czyli każdy jakiś tam... Ło, teraz jest fajnie w piachu. <laughs> Jedziemy na pełnym gazie, żeby nie zdechł. <laughs> Także pozdrawiam wszystkich użytkowników Bashanów, też fajne quady latają. Na początek wiadomo, przecież nie każdy zaczyna od razu od jakiegoś drogiego quada. Każdy zaczyna, nie każdego stać na coś drogiego. Także pozdro dla dwusetek, pozdro dla dwusetek, pozdro dwieście, pozdro dwieście pięćdziesiąt, nawet sto pięćdziesiąt jest pozdro. I mniejsze pojemności tak samo. Dobra, kładzisz dobrze, dobrze fura kładzisz, dobry, dzisiaj dobra próba. Idzie jak dzik. Test udany dwusetki. Chociaż dla mnie to trochę za małe jest wielkościowo, ale mamy testa udanego. I hopsa. No w zawieszenie to to zawieszenie trochę w Raptorze lepiej działa niż tutaj. No ale quad za około trzy tysiące złotych. No czego wymagać więcej? Nie wiem, ile takie S M C stoją, ale myślę, że około trzech tysięcy chyba złotych, czterech może, może taniej. No ale buja. A za mną zasłona jest. Zasłona straszna. Także nie wiem, ile lecę, ale może z osiem pak mogę teraz mieć. Tak na wyczucie. <laughs> Bo to z górki to wiadomo. Szybciej się trochę rozbuja go.
Uuu. Kurde. Idę jak przecinak. Nawet nie hamuję w ogóle. Ej hopa. Same hopy. Hop sasa, hop sasa, hop sasa. No, w Bashanie to już bym urwał pewnie koło. Albo amortyzator, albo by coś. Zgubiłbym coś na pewno. Hu, hu, hu. Idzie jak Fiat Panda. Jeden, dwa benzyna. Aaaa, i piątka. Kurde, zwolnię, bo jeszcze na zakręcie zaraz nie wyhamuję. Ta moc taka duża jest. Niesie mnie po całej drodze. Ładnie buja. Hamulce trochę słabe ma. Za dużo mocy na te hamowanie tutaj. To dobra, to widzimy się chyba już w kolejnym filmiku, myślę.